Hej, zadbaj ze mną o swoją skórę. Dzisiaj chciałabym Ci powiedzieć o złuszczaniu, jak ono jest bardzo ważne. Komórki naszego naskórka żyją tylko dwadzieścia osiem dni i nie ma potrzeby, żeby znajdowały się na naszej skórze dłużej. Dlatego trzeba skórze pomagać pozbywać się tego, co jest niepotrzebne. Martwy naskórek nie jest nam potrzebny. Usuwając go, odsłaniamy nową, nowe warstwy skóry. Mało tego, dajemy skórze sygnał do regeneracji. I są dwa sposoby usuwania martwego naskórka. Jeden to mechaniczne złuszczanie, a drugi to enzymatyczne. I dzisiaj chciałabym Ci powiedzieć o enzymatycznym złuszczaniu, czyli o peelingu glikolowym TimeWise Repair. Nakładasz go na swoją skórę twarzy oczyszczoną, a po dziesięciu minutach zmywasz. I enzymy oraz kwas glikolowy rozpuszczają cały martwy naskórek, po czym z wodą on zostaje zmyty. Skóra dostała sygnał do regeneracji, do odbudowy. Jeżeli masz blizny potrądzikowe albo ropne zmiany na skórze, to ten peeling jest dla Ciebie.